Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie trzecie. Wyznacz dziedzinę funkcji. No i mamy podanych dziewięć funkcji opisanych za pomocą wzoru. W pierwszym przypadku f od x dana jest wzorem pierwiastek z trzy x plus sześć. Mamy tutaj pierwiastek drugiego stopnia, więc liczba, która jest pierwiastkowana, czyli w naszym przypadku trzy x plus sześć, musi być liczbą większą bądź równą od zera. No i taką nierówność zapisujemy, czyli trzy x plus sześć jest większe równe od zera, plus sześć przerzucam na prawą stronę nierówności, czyli od obu stron nierówności odejmuję sześć, stąd trzy x jest większe równe od zera minus sześć, czyli minus sześć. Gubimy trójkę, tu mamy mnożenie, więc dzielę obie strony nierówności przez trzy, stąd x jest większy równy od minus sześć podzielić na trzy da nam minus dwa. Zatem dziedzina funkcji yy, jest równa no, x należącym od przedziału z lewej strony domkniętego od minus dwa do plus nieskończoności. Podpunkt B, f od x dana jest wzorem pierwiastek z pięć minus dwa x. No i w tym przypadku podobnie pięć minus dwa x musi być większe równe od zera, czyli piątkę przerzucam na prawą stronę nierówności, stąd od obu stron nierówności odejmuję pięć. Otrzymujemy minus dwa x jest większe równe od zera minus pięć, czyli minus pięć. Gubimy minus dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez minus dwa. No i pamiętamy, że mnożąc lub dzieląc nierówność przez liczbę ujemną, odwracamy jej zwrot, zatem x jest mniejsze równe od pięć drugich. Wyciągamy całe, czyli x jest mniejsze równe od dwa i jedna druga. No i zapisujemy dziedzinę. Dziedzina to przedział od minus nieskończoności do dwa i jedna druga domknięte. Podpunkt C. F od x dana jest wzorem dwa dzielone przez pierwiastek z x plus cztery. No i tutaj na pewno musimy zapewnić, żeby pod pierwiastkiem była liczba większa bądź równa od zera, ale dodatkowo pierwiastek znajduje się w mianowniku, czyli mianownik nie może być zerem. Zatem muszą być spełnione obydwa warunki, czyli mianownik nie może być zerem i pod pierwiastkiem nie może być liczba yy, no nie mniejsza od zera. Zatem tak naprawdę x plus cztery musi być większe od zera. Tutaj ten warunek większe bądź równe nam odchodzi ze względu na to, że pierwiastek jest w mianowniku. Plus cztery przerzucam na prawą stronę nierówności, stąd x jest większe od minus cztery. Zatem dziedzina funkcji to przedział od minus cztery otwarte do plus nieskończoności. Podpunkt D. F od x dana jest wzorem jeden podzielić przez pierwiastek z dziewięciu minus x plus trzy podzielić przez pierwiastek z x.
No i tutaj podobna sytuacja jak przed chwilką, czyli mamy w mianowniku pierwiastek, zatem to, co jest pod pierwiastkiem, musi być większe od zera. dziewięć minus x jest większe od zera, dziewiątkę przerzucam na prawą stronę nierówności, zatem od obu stron nierówności odejmę dziewięć. Otrzymujemy minus x jest większe od minus dziewięciu. No i teraz gubię minus, czyli mnożę obie strony nierówności przez minus jeden. Pamiętamy, że jak nierówność mnożę lub dzielę przez liczbę ujemną, muszę odwrócić jej zwrot, zatem x jest mniejsze od dziewięciu. W drugim ułamku mamy pierwiastek z x w mianowniku, zatem x musi być większy od zera. No i mamy takie dwie nierówności, x mniejszy od dziewięciu i x większy od zera, zatem dziedzina funkcji to przedział od zera do dziewięciu. Podpunkt E, f od x jest równe pierwiastek z x plus jeden w liczniku podzielić przez x minus dwa. Najpierw w liczniku mamy pierwiastek, zatem x musi być większy bądź równy od zera, a w mianowniku x minus dwa musi być różne od zera, ponieważ nie możemy dzielić przez zero. Minus dwa przerzucamy, czyli x jest różny od dwa. No i otrzymujemy dwa takie warunki, x większy równy od zera i x różny od dwa. Czyli jak yy, spośród liczb większych równych od zera wyrzucimy dwójkę, otrzymuję sumę takich dwóch przedziałów. Czyli dziedzina funkcji to przedział lewostronnie domknięty od zera do dwa otwarte, suma od dwa otwarte do plus nieskończoności. Tutaj w tym miejscu wyrzuciliśmy tę dwójkę. Podpunkt f, f od x jest równe cztery x dzielone przez pierwiastek z cztery odjąć sześć x, dodać jeden podzielić przez x kwadrat. Najpierw w pierwszym ułamku, no w mianowniku nie może być zero yy, i mamy pierwiastek, czyli to, co jest pod pierwiastkiem, cztery minus sześć x musi być większe od zera. Czwórkę przerzucam na prawą stronę nierówności, czyli od obu stron nierówności odejmuję cztery. Otrzymujemy minus sześć x jest większe od minus cztery. Gubimy minus szóstkę, tu mamy mnożenie, więc dzielę obie strony nierówności przez minus sześć. No i pamiętam, że mnożąc lub dzieląc nierówność przez liczbę ujemną, odwracam jej zwrot, czyli x jest mniejszy od cztery szóste. Skracamy ułamek przez dwa, czyli x jest mniejszy od dwie trzecie. W drugim ułamku w mianowniku mamy x kwadrat, czyli tutaj nie możemy dzielić przez zero, zatem x kwadrat różne od zera, czyli x musi być różny od zera. I mamy takie dwa warunki, x mniejszy od dwie trzecie i nie może być zerem, czyli z tego przedziału od minus nieskończoności do dwie trzecie wyrzucamy zero. Zatem otrzymuję dziedzina funkcji to przedział od minus nieskończoności do zera, suma od zera do dwóch trzecich, tutaj również otwarte, ponieważ w nierówności był znak mniejszy. Podpunkt G, f od x jest równe w liczniku pierwiastek z pięć plus x, a w mianowniku x kwadrat plus dziesięć x plus dwadzieścia pięć.
W liczniku mamy pierwiastek, czyli liczba pod pierwiastkiem musi być większa bądź równa od zera, czyli pięć plus x większe równe od zera. Przerzucam piątkę na prawą stronę nierówności, czyli od obu stron nierówności odejmuję pięć, stąd x jest większy równy od minus pięciu. A teraz mianownik. Mianownik nie może być równy zero, czyli zapisujemy x kwadrat plus dziesięć x plus dwadzieścia pięć jest różne od zera. I tutaj można zauważyć, że mamy do czynienia ze wzorem skróconego mnożenia. dziesięć x zapiszemy jako dwa razy pięć razy x, a dwadzieścia pięć jako pięć do potęgi drugiej. No i teraz widzimy, że przypomi-, przypomina to wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy. Zatem otrzymujemy x plus pięć i wszystko w nawiasie do potęgi drugiej ma być różne od zera. A z tego wynika, że to, co jest w nawiasie, czyli x plus pięć, musi być różne od zera. Piątkę przerzucam na prawą stronę, czyli x różny od minus pięciu. No i mamy takie dwa warunki. X musi być większy, równy od minus pięciu, a tu musi być różny od pięciu. Zatem z tej pierwszej nierówności wystarczy wyrzucić minus piątkę, czyli otwieramy przedział. Zatem dziedzina funkcji to przedział otwarty od minus pięciu do plus nieskończoności. Podpunkt H, f od x jest równe w liczniku pierwiastek z jeden minus x, a w mianowniku dziewięć minus x kwadrat. W liczniku mamy pierwiastek, zatem liczba pod pierwiastkiem musi być większa, równa od zera, czyli zapisujemy minus, i, znaczy jeden minus x jest większe, równe od zera. Jedynkę przerzucam na drugą stronę nierówności, czyli od obu stron nierówności odejmuję jeden. Otrzymujemy minus x jest większe, równe od zera minus jeden, czyli minus jeden. Gubimy minus, czyli mnożę obie strony nierówności przez minus jeden. No i pamiętam, że mnożąc lub dzieląc nierówność przez liczbę ujemną, odwracam zwrot, czyli otrzymujemy x jest mniejsze, równe od jeden. I w mianowniku nie może być zero, czyli dziewięć minus x kwadrat jest różne od zera. Dziewiątkę przerzucam na drugą stronę, czyli mamy minus x kwadrat jest różne od minus dziewięciu. Gubimy minus, czyli mnożę obie strony przez minus jeden, stąd x kwadrat jest różne od dziewięciu. Zatem x nie może być trójką lub x nie może być minus trójką. No i mamy takie dwa warunki. X musi być mniejszy, równy od jeden i x nie może być trójką, a trójka od razu yy, jest poza tym przedziałem. Natomiast minus trójka znajduje się w tym przedziale, bo to jest przedział od minus nieskończoności do jeden domknięte. Zatem po drodze znajdzie się minus trójka i tę minus trójkę muszę wyrzucić, czyli dziedzina funkcji to przedział od minus nieskończoności do minus trzech, suma od minus trzy do jeden domknięte. Podpunkt i, f od x jest równe pierwiastek z x minus dwa w liczniku podzielić przez pierwiastek z pięć minus x w mianowniku. W liczniku to, co mamy pod pierwiastkiem, musi być większe równe od zera, czyli x minus dwa większe równe od zera. Minus dwa przerzucam na prawą stronę nierówności, czyli do obu stron nierówności dodam dwa, zatem x jest większy równy od dwóch.
W mianowniku mamy pierwiastek i mianownik musi być różny od zera, zatem pięć minus x jest tym razem większe od zera. Piątkę przerzucamy na prawą stronę, stąd minus x jest większe od minus pięciu. Mnożę obie strony nierówności przez minus jeden, aby zgubić minus. No i pamiętam, że przy mnożeniu nierówności przez, czy dzieleniu przez liczbę ujemną odwracam zwrot, zatem x jest mniejsze od pięciu. I teraz mamy dwa warunki, x większe równe od dwóch i x mniejsze od pięciu, czyli dziedzina funkcji to przedział lewostronnie domknięty w dwójce do pięciu otwarte. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.